Jak oglądają Państwo moje sądy, to na pewno zauważyliście, że ludzie tak odpowiadają, jakby był Prima Aprilis. Ja, ja mam bardzo często takie wrażenie, ale dziś ja postanowiłem zadawać pytania właśnie w stylu Prima Aprilisowym. A to dlaczego? A to dlatego, że dziś jest Prima Aprilis, ten prawdziwy. Proszę pana, dzisiaj e, premier Morawiecki ogłosił, że wstrzymujemy dostawy broni na Ukrainę. Czy to dobry pomysł?
Myślę, że niedobry pomysł. Trzeba dostarczać broń Ukrainie.
Tak pan myśli?
No.
To proszę pana, to prima aprilis. Oczywiście, że, wojn, że wojna będzie dalej trwała, będziemy wysyłać broń. Niech się pan nie martwi. Dziękuję. O, dzień dobry panu. Proszę pana, zapadła decyzja, że polskie oddziały wkroczą do Lwowa, żeby zabezpieczyć tamtejsze zabytki. Czy pan myśli, że to jest dobra decyzja? Bo to dzisiaj Morawiecki podjął takie, yy, no, taką decyzję. I jaka może być reakcja Ukraińców, a jaka może być Rosjan? Jak pan myśli?
Znaczy, ja przede wszystkim osobiście nie jestem na bieżąco ze sprawami politycznymi i z tym, co się dzieje na Ukrainie.
No. Mhm.
Ale oso- osobiście uważam, że e, to może być w jakiś sposób pomocne, bo jednak tam będzie więcej e, sił zbrojnych i to będzie bardziej jakby mm, pokazywało, że Polska jest zaangażowana w pomoc humanitarną i wszelaką pomoc.
Mhm. No, ale pokażę, ale pokażę, ale to nie, mu- nie mówimy o humanitarnej, mu- mówimy o wojskowej pomocy.
No tak, ale nawet y, w- pomoc wojskowa.
To, ale to nas, ale wiem, wiem, ale no to czy w tym momencie jak wkroczą nam tam nam polskie oddziały, to nie, Rosjanie tego nie potraktują, że weszliśmy w stan wojny, można bombardować Polskę.
Znaczy, owszem, mogą tak pomyśleć, jakby to jest bardzo prawdopodobne.
No to jest oczywiste wręcz, że tak pomyślą.
Znaczy, to jest właśnie mm, dość. E, jakby moim zdaniem to jest. E, trzeba, każdy powinien to sam ocenić. Ja osobiście, jeśli pan właśnie tak mi przedstawił taką sytuację, uważam, że nie, właśnie osobiście mi się wydaje, że nie.
No, to pan uważa, że dobrze. Mhm.
Jakby, bo faktycznie, jak pan właśnie teraz powiedział, że e, mogą pomyśleć Rosjanie, że wkraczamy na teren Ukrainy, żeby zaatakować Rosję, to, to może się jakby odezwać od, odwetem w, w naszą stronę.
Mhm, mhm. Czyli lepiej nie?
Moim zdaniem lepiej nie.
Dobra, dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo.
Proszę pana, bo e, nie wiem, czy pan słyszał, pewnie pan słyszał jakiś czas temu, e, Międzynarodowy Trybunał Karny postawił stan oskarżenia e, Putina za zbrodnie wojenne na Ukrainie.
Tak, słyszałem.
No, a dzisiaj się pojawiła informacja, że tenże sam Trybunał George'a Busha, pamięta pan tego, co napadł na Irak, też o to samo o zbrodnie wojenne oskarżył. Ja teraz się pytam, czy gdyby się ten Bush pojawił w Polsce, to Polska powinna go aresztować i do, odstawić do Hagi.
No oczywiście, jeżeli jest nakaz aresztowania, jak najbardziej.
Aha, jak najbardziej.
A ja szczerze mówiąc, być może to jest prima aprilis, ale ja y, osobiście uważam, że George'a Busha też, też powinni postawić pod y, Pod Trybunał.
No. Zgadza, zgadza się. A to niestety jest prima aprilis.
Szkoda, bo ja.
No szkoda, ale też uważam, że powinien się tam znaleźć.
y, Bo ja.
Zgadza się.
To nie musi być Prima Aprilis, ale ja uważam, że tak samo.
To są setki tysięcy zabitych w Iraku, no.
Dokładnie.
No dobra.
Dokładnie.
Dobra, dziękuję. M- Ja rozmawiam dzisiaj z ludźmi o takiej decyzji polskiego rządu, że ma się rozliczać za ropę z krajami arabskimi w chińskich juanach, a już nie w dolarach. Co pan na ten temat myśli? Czy to...
Nie znam się na tym, nie mam samochodu, nie jeżdżę.
Aha. Aha.
Nie interesuje mnie ropa.
Tak, tak, ale to chodzi też o gospodarkę, o, o to, jakiej waluty używamy, że rezygnowalibyśmy z dolarów. Czy to dobry pomysł?
Ale z czyich dolarów?
No takich no, w, w transakcjach, no amerykańskich dolarów. No jakie są dolary? Są amerykańskie, australijskie, kanadyjskie, ale oczywiście mówimy o...
Panie, ale dlaczego mamy zrezygnować? O to chodzi.
No bo tak chcą kontrahenci arabscy, że oni nie chcą już w dolarach, żeby nie finansować gospodarki amerykańskiej.
Panie, to samo chciała Rosja, żeby nie płacić w dolarach, tylko chciała, żeby płacić w rublach, no.
No. Ale już wiele krajów się zgodziło, żeby...
Nie znam, ja się, nie, ja się na handlu nie znam.
Aha. A nie powinniśmy...
Ja nie jestem, wie pan, no.
A ma pan dolary w ogóle? Jakieś oszczędności w dolarach?
Nie.
Nie ma pan. A to dobrze, już pan sprzedał. Póki jeszcze dało się sprzedać.
O, pan sprzeda, pan nie pamięta?
Nie, nie, ja bym nie kupił, bo to jest trochę mało warte te pieniądze.
No to widzi pan, no, bo to fałszowane, tak?
No, no, no. Nie, to w ogóle to prima aprilis. Dziękuję.
Co tam?
Dzień dobry. Proszę pana, słyszał pan, Donald Tusk ogłosił teraz, bo on teraz taki socjalny się zrobił, program 2000 plus dla kobiety po 70, która urodzi dziecko.
Dzień dobry. No.
Co, co pan myśli, to dobry pomysł?
Kobiety po ilu?
Po 70. Na pierwsze dziecko 2000 plus, a na drugie już 3000.
Aż z ciekawości zerknę, bo wie pan, takie informacje to są różne.
Ale to wie pan, tak od razu pan nie znajdzie. Ale co pan myśli o takim pomyśle, żeby kobieta 700 plus, yy, 70 plus dostawała 2000, pod warunkiem jeszcze, że wróci do kopalni, do pracy potem, po urodzeniu dziecka.
Ech, No, wie, wie- wie pan co, no ja na, ja na takie głupoty nie będę odpowiadał, bo to jest naprawdę, no, już nie wiem, naprawdę.
O co pan się wygłupia? No przecież dzisiaj prima aprilis. Dobra.
A, dobra, dzięki.
No dziękuję bardzo. Y, Ten, 2000 zł, 2000 plus dla każdej kobiety, która po ukończeniu 70 roku życia urodzi dziecko.
No. Jest, ja z panem Tuskiem mam to wspólnego, że jestem z Gdańska, jestem też Niemcem.
Co pan na ten temat myśli?
Że mam dziadka w Wehrmachcie miałem.
A, rozumiem. Kaszubem pan jest.
No tak, i także go.
No dobra, ale, ale ten program, żeby kobiety rodziły po 70.
Ale my mamy lepszy program w Niemczech, nam dają lepsze programy.
Gdzie? W Niemczech?
Merkelowa obiecała tam jeszcze, oczywiście.
A. Ile dostaje kobieta po 70, jak urodzi dziecko?
Ja mówię, że ja dostaję tyle jako Polak mieszkający, Niemiec mieszkający w Polsce, nie?
A. Rozumiem, dobra.
Jako, jako kole- kolega Donalda, nie?
Dobra. Donalda, dobra, dziękuję bardzo.
Mój ojciec w Wehrmachcie był tak, że
No ja wiem, okej. Hi Hitler. 2000 plus dla każdej kobiety, która po dw- 70 roku życia urodzi dziecko. Czy to dobry program?
Ja naprawdę nic o tym e, niestety nie wiem, bo tym się nie interesuję.
A pani zrozumiała, pani mimo że Ukrainka. I co? Y, Dobry program, żeby 70-latki rodziły dzieci.
Ja, ja n- myślę, że to niemożliwe, żeby ta kobieta to zrobiła.
2000, miesiąc w miesiąc. Jak to niemożliwe? Wie pani ile ja mam lat? 50. A wie pani ile ma moja mama? Sied- 120. To il, no to ile miała, jak, niech pani policzy, ile miała, jak mnie urodziła.
O wow! O wow! Zdrowia do waszej mamy.
Dokładnie 70. No widzi pan? Widzi pani?
Żeby była zdrowa.
Widzi pani?
Wiem.
Dobra, no. ale program dobry czy nie? Żeby 70-latki miały dzieci.
Nie, myślę, że w 70 lat kobieta musi mieć spokój już.
Jak dadzą radę, no. no. Już powinna mieć spokój, tak? A, a. a tak w ogóle to prima aprilis. A konkretna rzecz. Dzi- dzisiaj Donald Tusk ogłosił program 2000 plus dla każdej kobiety, która po 70 roku życia urodzi dziecko, a potem wróci do pracy, do kopalni. Czy to dobry program? Żeby 70-latki rodziły.
Zdaje się, że nie.
Dlaczego nie?
Nie, żeby nie wracało, żeby wracało do kopalni, to jest, to mi się nie podoba.
A, no to dobra, to bez kopalni. Niech tylko urodzi i, i 2000 plus co miesiąc. Dobry program?
No trudno powiedzieć, ra raczej żadna kobieta nie urodzi po 70.
A jak to? A moja mama mnie urodziła po 70. Ma 120 lat, ja mam 50.
No to gratulacje.
A widzi pan, no to to jest możliwe. I-
No to 2000 dla, pa dla pana mamy.
No, no, na mamy będzie 2000.
Podoba mi się.
A podoba się pan.
Tak.
Nie, pewnie, niech się kobiety odmładzają. No bo to poczuje się młodsza, jak 70 lat znowuż będzie matką. Nie?
Tak.
Czy popieramy taki program?
No nie, bo wtedy będzie wiadomo, że, że kobie jak kobieta dostanie 2000, to będzie, że ma więcej niż 70 lat.
Dlaczego nie? A, no tak. To rzeczywiście, ale to może przecież nie musi o tym mówić nikomu, że dostaje 2000. Po prostu zacznie żyć jak jaśnie pani i tyle, no.
No nie musi. Ale to będzie wtedy podejrzenie.
A z dzieckiem, to, a z dzieckiem wyjdzie, to zawsze może powiedzieć, a wnuczek. Hmm? Jak to ludzie będą patrzeć krzywo.
No ale jak wnuczek, to, zna, to już nie jest taka młoda ta pani.
A, to znowu wyjdzie, że ma 70.
No właśnie.
No to nie wiem, jak to rozwiązać. Ale te programy socjalne Tuska są dobre, bo 0% na kredyt y, hipoteczny, czterodniowy dzień pracy, a teraz 2000 dla kobiety, bohaterki pracy s- socjalistycznej, która urodzi dziecko.
Też nie wiem.
To ch- mnie się to podoba.
A dlaczego akurat kredyt hipoteczny? Sława Ukrainie. Y, dlaczego kredyt hipoteczny 0% jest dobry?
No to ja nie wiem, no tak, tak to, to też już ogłaszał kilka tygodni temu.
I w czym miałoby to pomóc?
No, że mniej by się spłacało, no. Że państwo, państwo by spłacało deweloperów i banki zamiast kredytobiorcy, tak?
No. No tak, tylko że. Tylko, że deweloperzy podnosiliby ceny.
No, państwo, czyli ja i pan, no. Oni by podnosili ceny?
Pa- Tak, deweloperzy podnosiliby ceny, żeby więcej, mo- więcej.
A widzi pan, a widzi pan. To czyli bardziej realne jednak te 70-latki rodzące dzieci.
No zdecydowanie lepsze od kredytów, no.
Zdecydowanie. Lepsze od kredytu. Dobra, dziękuję panu bardzo. Taki, że do Sejmu wpłynął projekt legalizacji zoofilii. Bo w Hiszpanii już to głosowali, w jakichś niektórych krajach europejskich. Co pani na ten temat myśli? Czy, czy że
Zakrzywdzenie zwierząt ich trzeba wystrzelać. Tych, kto k- krzywdzą zwierzęta.
zakrzywdzenie? Ale a te zwierzęta, które się zda- zgadza- zgadzają z tymi zoofilami?
I to jest moje... A kto ich pyta?
A oni może pytają, ja nie wiem.
Nie.
Nie, nie pytają.
Wyniszczać.
Wyniszczać, dobra. Dzień dobry pani. Proszę panią, do Sejmu wpłynął projekt legalizacji zoofilii.
Czy pani myśli, że to ma szansę?
Myślę, że nie wpłynął.
Wpłyną, naprawdę.
Prawda?
Tak, tak. I teraz jest pytanie, czy...
A, a kto jest inicjatorem?
Słucham?
A kto jest inicjatorem projektu?
A to chyba tak, Konfederacja, ale nie jestem pewien.
Mhm.
E, Albo może to taki ten społeczny zebrali podpisy, zoofile.
Mhm.
E, I teraz pytanie, czy to powinno dotyczyć tylko zwierząt domowych, czy wszelkich zwierząt?
A, a co mówi ten projekt?
No, żeby można było się kochać ze zwierzęciem. Tak, tak bardziej kochać zwierzę niż...
Mhm. Tak fizycznie.
Bo kochamy pieski, kochamy kotki, ale niektórzy chcieliby bardziej i, i żeby to pozwolić.
No tak, rozumiem.
I żeby m- można było pójść do urzędu i zawrzeć związek małżeński.
No bardzo ciekawy projekt. O, no super, e, super.
I co pani na ten temat?
E, no jestem zdziwiona, że Konfederacja o czymś takim mogła pomyśleć.
Znaczy ja nie jestem pewien, czy Konfederacja, no może nie, może to jednak te lewaki, te, te lewica tak zwana, o.
Mm, mm, mhm, mhm. No oni są bardziej mm, otwarci.
No chyba od nich. No.
E, No obawiam się, że nie przejdzie.
Nie przejdzie?
Tak, nie jestem optymistyczna. Myślę, że nie przejdzie.
Ale, ale tak w ogóle to czy, czy, czy tylko chomiki, koty, psy, czy też krowy?
E, Ja to bym w większe zwierzęta poszła w nawiązaniu do tradycji carskiej.
Na większe zwierzęta.
Tak, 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 no.
O, konie
No, no tak, tak. Historia zna takie przypadki, prawda?
zna, zna, zna.
No właśnie, tak, tak. To, to bym raczej o tym myślała.
No, dobra. I myśli pani, że to nie przejdzie?
No obawiam się, że nie.
Bo to takie społeczeństwo strasznie jest konserwatywne, katolickie, zamknięte.
Tak, zamknięte, katolicy, to wszystko przez tych katolików zapewne.
I to wszystko przez tych katolików.
No, no tak, bo społeczeństwo jest e, ksenofobiczne, e, nie to co na zachodzie, tam się ludzie uśmiechają, a tutaj to nawet zwierząt kochać nie potrafią.
Tak. Z- Zoofobia jest.
O, o, tak, tak, kolejna fobia.
Zoofobia.
No niestety, tak, tak.
Dobra, bardzo pani dziękuję. A to w ogóle prima aprilis.
Dziękuję. Ach, bo to dzisiaj.
Dzisiaj jest prima aprilis.
No, super się udał żart.
Proszę panią, do Sejmu wpłynął taki projekt, żeby zakazać rozwodów i w ogóle karać, penalizować e, zdradę małżeńską. Dwa lata pudła za skok w bok.
E, Proszę pana, jestem po rozwodzie. E, Nie skakałam.
A to jeszcze się pani udało.
<laughs> Tak, mi się jeszcze udało.
No.
E, Natomiast, no cóż, no ja e, uważam, że, że jest to niedobre, że jest to niedobre. Wszystko, co jest.
Rozwody czy, czy zakaz?
e, Rozwody niedobre, ale zakaz jeszcze gorszy.
Jeszcze gorzej.
Oczywiście, że tak, dlatego że pozbawia człowieka wyboru, a wybór czyni nas wolnym.
Mhm.
Więc jeżeli komuś jest źle w małżeństwie i się dusi, to się rozstaje.
Rozumiem.
Jeżeli komuś jest dobrze, to żyje. Natomiast nie ma za co tutaj karać, ponieważ jest to wolna wola i to jest prawo każdego człowieka.
Rozumiem. Rozumiem. No właśnie, ale no wnioskodawcy uważają inaczej tego projektu, a, a, a penalizowanie yy, zdrady małżeńskiej. Nie wiem, no może nie więzienie, ale na przykład publiczna chłosta.
<laughs> Nie, no to to już się cofamy bardzo, bardzo daleko wstecz, więc tak, no ale ja nie uważam.
Do dobrych wzorców sta- e, naszego Kościoła Świętego.
Ja nie uważam, że to są dobre wzorce.
Nie?
Znowuż uważam, że e, to jest zupełnie inna sfera, to nie jest prawo, to są emocje, to są uczucia. Jakby człowiek dokonuje pewnego wyboru i potem musi z tym żyć, prawda? Nie każdy z nas jest inny.
No ale to jak nie ma kary, to każdy będzie zdradzał.
No to niech zdradza, trudno. To znaczy, że doszliśmy do takich czasów, że każdy będzie zdradzał, ale ja w to nie wierzę.
Nie zdradza?
Ja w to nie wierzę absolutnie. I nie uważam, że jakiekolwiek regulacje sejmowe będą zapobiegać zdradom, rozpadom małżeństw, bo to zupełnie nie o to chodzi, zupełnie nie tam trzeba szukać.
Dobra. A teraz na koniec pani wyjaśnię, że e, to pytanie takie dla, dla żartu, bo dzisiaj prima aprilis.
O,
Dziękuję pani bardzo.
Ale znając nasz Sejm, to uwierzyłam.
To wszystko jest prawdopodobne. <laughs> Pra wszystko jest prawdopodobne.
Znając nasz Sejm, uwierzyłam. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Wie pan, 500 plus nie, nie, z bardzo, nie za bardzo zwiększyło dzietność w Polsce. No, no nie zwiększyło. Nie chcą Polacy się tego.
Jeszcze spowodowało bezrobocie.
Znaczy może to się tego chcą, tylko nie chcą rodzić.
Jeszcze spowodowało bezrobocie, zapomniał pan dodać.
Tak. O, widzi pan. A, a teraz jest pytanie takie, że jest pomysł yy, u władz, żeby wprowadzić bykowe. To taki podatek od tych ludzi, którzy nie mają dzieci w związkach małżeńskich. Na przykład do 25 roku życia nie ma dziecka, to 1% płaci dodatkowo.
Pojebało ich? Przepraszam, że tak powiem.
No, no i co pan myśli? A potem jak już ma, to dziecko na 2% powiedzmy płaci, a potem jak ma dziecko, ale do 30 nie będzie miał drugiego, to jeszcze 1% płaci. Żeby więcej nas Polaków było. Co pan na ten temat?
Już powiedziałem panu, no nie będę knął, bo kolega <laughs> kameruje, ale po...
Nas. Pojebało ich?
dokładnie.
No dobra, dobra, to prima aprilis. <laughs> Chciałem wiedzieć, jakie reakcje są ludzi na takie pomysły.
Nie.
Ale co, nieprawdopodobne, żeby ta władza tak wymyśliła?
O, proszę pana, przy tej władzy to wie pan, dzisiaj się budzimy i może być zupełnie co innego.
A widzi pan. Widzi pan, tu jest prima aprilis na okrągło w tym kraju.
Całe życie to jest, całe życie to jest prima a, primis.
Całe życie.
Powiem panu jedną rzecz. E, Prima, dzisiaj nawet takiego mema wrzuciłem na Facebooka.
No.
E, Prima Aprilis powinno być u nas świętem narodowym. A wie pan dlaczego?
No.
Bo cały rok jesteśmy dymani w dupę.
Też prawda.
I, o- i oszukiwani.
O, też prawda. Dobra, <laughs> dziękuję panu. Proszę panią, w nowej deklaracji PIT i pojawiła się nowa d- rubryka.
Dzień dobry.
Nie wiem, czy pani już wypełniała PIT-a?
Tak. Nie, my nie wypełniamy w Polsce PIT-u
A.
Mieszkamy w Ameryce.
niestety. Mieszkamy za granicą.
A, w Ameryce. A, no dobra, ale tak czy owak zapytam, czy to dobry pomysł, bo u nas w Polsce było taki rubryka, że 1% można było odpisać na, na organizację pożytku publicznego. A teraz pojawia się druga rubryka, że można odpisać 1% na pomoc Ukrainie. Czy to dobry pomysł, żeby coś...
Niedobry pomysł, niedobry pomysł.
To takie jest trochę i za i przeciw na pewno są w związku z tym.
No, no. Ale to można nie wypełniać, no bo to nie jest obowiązkowe.
Można i podejrzewam, że tak będzie. Część ludzi wypełni za nie, część ludzi wypełni za tak. No to w zależności od preferencji.
Ale pomysł nie jest dobry?
Nie jest dobry.
Dlaczego pan uważa, że nie jest dobry?
Ja uważam, że każdy kraj powinien dbać o siebie.
To prawda.
Jestem bar- bardzo taki selfish.
Mąż jest bardzo taki konserwatywny.
Tak, przydałaby się rubryka na pomoc Polsce. W polskim picie na pomoc Polsce.
Nie, każdy, każdy kraj po to kupuje uzbrojenie, że w razie wojny ma czym się bronić, tak? Jak ktoś się nie przygotował, to trudno.
Mhm. To trudno.
To jak w Biblii mówią, panny przygotowały, oblubieniec przeszedł i nie miały oleju i za późno, nie?
No zgadza się.
Takie jest życie.
Zgadza się. A my oddajemy, tak a propos broni, o której pan mówi, oddajemy, a potem sami jesteśmy rozbrojeni.
A my oddajemy za darmo. Tak, tak.
No to też jest racja.
No, dobra.
Tak jest, taki jest mój pogląd.
Dobra, dziękuję bardzo. Przyszłego roku Trzaskowski y, zakaże wjazdu starym dieslom do centrum Warszawy i wielu ludzi, no zwłaszcza posiadaczy tych diesli się buntuje. Ale ter- i on w związku z tym postanowił wykluczyć z, te, z, tych, z tego zakazu osoby LGBTQ plus coś tam. A, tak.
To nie jest prawda, wiemy, że to jest absolutne, absolutna nieprawda.
To jest Prima Aprilis, 1 kwietnia.
Jak to prima aprilis?
Jak to prima aprilis?
Prima Aprilis, my jesteśmy ze Śląska i my się znamy na takich żartach.
Ten...
My się znamy, bo sami te, sa, sami to
My się znamy na
No,
te żarty
dieslach, my się znamy na Znamy na
no miałem,
robimy.
dieslach i na Prima Aprilis.
miałem to na koniec powiedzieć, że jest prima
Nie,
No ale
aprilis.
nie z nami, te, nie
wygraliśmy,
To wygraliście, dobra. Dobra, dziękuję. Czy pani słyszała, że w przyszłym roku e, Trzaskowski postanowił, że do Warszawy, do centrum nie wjadą żadne stare diesle. No i są, protestują wielu kierowców, czy zwłaszcza tych mieszkających tutaj. I w związku z tym on zwalnia z tego zakazu osoby LGBTQ plus A.
Co pan za głupotę opowiada?
No tak, a czy to dobry pomysł? Czy to będzie sprawiedliwe, żeby wyrównywać szanse, to pewną grupę zwolnić z tego zakazu? Co pani myśli?
Jest pan uroczy.
Słucham?
Jest pan, myślę, że jest pan uroczy.
Bo jest dzisiaj prima aprilis. Powiedziała, że myślę, że jest pan uroczy. Do centrum. Słyszał pan.
Słyszałem, słyszałem, słyszałem.
Ale so, ludzie protestują, no bo mają te diesle, nie?
No mają, no.
No i w związku z tym on powiedział, że w takim razie zwalnia z tego zakazu osoby LGBTQ plus A. Czy to dobry pomysł?
<laughs> Już nie chciałbym e, przeklinać tutaj, po prostu.
Ale żeby wyrównać szanse dla tych.
Da, da. Niech spierdala.
Dobra, to prima aprilis.
Nie no, jak tak
Dziękuję.